Jedyne, czego mi trzeba, to te buty. Kot w butach.
Tak radośnie spędzasz dni, gdy w pieluszkach Pampers śpisz.
Możesz cieszyć się spokojnym snem, jeśli śpisz w pieluszkach Pampers Active Baby. Doskonale wchłaniają wilgoć i pomagają utrzymać Twoją skórę suchą aż do 12 godzin. Jeden Pampers, jedna sucha noc. Spokojne noce, radosne dni. Droga mamo, weź udział w edukacyjnym spotkaniu Akademii Zdrowego Rozwoju w swoim mieście.
Absolutnie doskonały cynamonowy smak i małe, chrupiące kwadraciki. Tak trudno im się oprzeć. Cini Minis. Obłędnie cynamonowe.
Chwileczkę.
Po czym poznać dobrą herbatę owocową?
Herbaty owocowe wysokiej jakości mają prawdziwe owoce w torebce.
Czy mogę ją dawać do picia też dziecku?
Tak, prawdziwa herbata owocowa nie zawiera kofeiny i praktycznie nie ma kalorii.
A jaka herbata owocowa jest pana zdaniem najlepsza?
Tekanę.
Skąd pan to wszystko wie?
<clears throat>
O Jezu. To jest moja herbata. Herbata to Tekanę.
Dzień dobry. Czy istnieje tu pozbawiona przewodnictwa wszelakiego aura, iżby siecią międzynarodową biletów płatniczych transmisji dokonać? Jednakowoż kosztów tejże transmisji nie ponoszą. Nie.
Chyba chodziło o Wi-Fi, żeby netem kasę przelać za free.
Internetowi mają lepiej. ING Bank Śląski.
Czy ja byłam z pieskiem, czy bez pieska?
Baba.